Oto tryb Hardcore Clash Royale, w którym zaczynam na zupełnie nowym koncie, bez ani jednego pucharka. Zasady są takie, że jeżeli przegram daną grę, muszę wybrać kartę, której nie użyję do końca mojego challenge'u.
Jakim cudem ja to przegrałem?
A dziś moim celem będzie przetrwanie pięćdziesięciu gier bez utraty wszystkich moich kart. A więc dobra, mamy tutaj, widzę, pierwszy mecz, który musimy zagrać, bo to jest tutorial, a jest to nasz dzień pierwszy. A więc postanowiłem zagrać tutorial, gadając jakieś niepotrzebne rzeczy do was, nie wiem, co tam w ogóle gadałem. No i odblokowaliśmy dwie nowe karty, czyli tak naprawdę dwa nowe życia. Dobra, a więc pierwszy dzień mamy tutaj wykonane, mamy tutaj całą listę kart, czyli tak naprawdę całą listę moich żyć. Ulepszamy sobie Knighta, może się przydać na następnych arenkach, lecz nie wiem, może go stracimy. I lecimy dzień drugi. Dzień drugi i trzeci to także tutorial, dlatego postanowiłem po prostu je zagrać, ponieważ nic tam ciekawego się nie działo, tym bardziej to moje japowanie, tym bardziej chyba nie było ciekawe. No wiecie, te tutoriale są proste, więc tutaj mam tak naprawdę trzy chyba darmowe dni. Potem już będzie ciężej. O, trzygwiazdkowy. No i archerki, może być. Archerki też będziemy korzystać. Dobra, więc mamy nową arenę, na której możemy odblokować tak naprawdę cztery moje następne życia. Jest to Spear Goblin, Goblin, Goblin Cage oraz y, Goblin Hut, z tego co pamiętam, jak się nazywała ta karta. Potem mamy Bone Pit. Potem opowiadałem o jakichś kartach, o których każdy wie, więc przejdźmy do rzeczy, bo to tutaj nie wiem, co to zmienia, <laughs> że to powiedziałem. A moim takim głównym zadaniem jest bicie właśnie Spell Valley, czyli areny czwartej za tysiąc pucharków. A ostatnie zadanie zobaczycie później. Nie chcę wam zdradzać, bo czemu? Czemu ja bym wam zdradzać <laughs> wszystko? Jestem taki głupi, w sumie widać trochę po mnie, że nie powiedziałem wam o zadaniach, które muszę wykonywać. Moim pierwszym takim głównym zadaniem jest bicie tysiąca pucharków, a o następnych dwóch zadaniach, które muszę wykonać na danym dniu, powiem wam później. Wiecie, te pierwsze ręki serio nie są ciężkie, więc tutaj myślę, że dużo nie stracimy. Ale jeżeli chcecie zobaczyć sto, sto pięćdziesiąt i dwieście i tak dalej, dopóki nie skończymy się wszystkie karty, to zostawcie tę łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, podbijcie ten film oraz napiszcie jakiś fajny komentarz, że chcecie tego więcej. No i co, no dzień czwarty zaliczony i lecimy do dnia, tak naprawdę już piątego, ponieważ no idzie to na razie prosto. Jeszcze mamy tutaj Lucky Chesta, proszę coś ciekawego, proszę. trzysta dwadzieścia golda, no nie przyda mi się na razie. No i chyba mamy pierwszą wieżę w dniu moim piątym chyba, nie wiem, już nie umiem liczyć, widzowie. A nie, nie mam wieży, dobra, Fireball, Fireball na wieżę, widzowie, najlepsza taktyka na pierwszych arenach, więc e, pięknie. No dawaj, dawaj tym Giantem, dawaj im. O, dobra, dzień szósty.
Nas czeka teraz, a dzień piąty zaliczony. O, no i mamy do wyboru Spear Goblinki lub Goblinki. Kurczę, no co ja bym chciał? No na razie myślę, że Spear Goblinki sobie weźmiemy i sobie wymienimy coś w deku. A więc biłem level drugi, aby było trochę mi łatwiej. I mamy chesta, dobra. Y, Gemy, minionki. Okej, gobliny się odblokowały, więc przyjemnie. Archerki, Goblin Cage jeszcze, ej, to dużo się odblokowało. No i Tower Princess, okej, ładnie. Mamy dodatkowe trzy życia tak naprawdę mamy, kurde. Ej, myślę, że damy sobie radę z tym, w sensie już mamy trzy życia dodatkowe. Jeśli nie jesteście tacy głupi jak ja, to wiecie, że no mam trzy życia, dlatego, bo nie mogę mieć mniej niż osiem kart. W sensie, o kurczę, teraz, teraz się skapłem, że tak naprawdę cztery życia miałem. Nieważne, te- tego nie było. A więc po zmianie deku ruszyłem do dnia szóstego, który nie powinien być jakiś bardzo ciężki. Robimy coś takiego. Pięknie. Giant se dojdzie do wieży. No i chyba mamy wieżę, albo nie wiem. Nie, no mamy wieżę. Trudniej będzie, jak będę musiał wykonać zadania, szczerze. Nie myliłem się, bo na zadaniach stracę bardzo dużo żyć, ale aby to zobaczyć, oglądajcie film do samego końca. A więc w dniu siódmym praktycznie się nie odzywałem, byłem bardzo skupiony, a tak naprawdę słuchałem sobie yy, pioseneczek. Okej, a więc mamy Lucky Chesta. Cztery gwiazdki, co jest? Dobra. I mamy <laughs> Goblin Chatkę. Pięć Goblin Chatek? Ej, co to za drop? Nie wiedziałem, że aż taki słaby drop jest na tych słabszych arenach, ale Goblin Chatkę chyba sobie bym dał prędzej niż e, Goblin Cage'a do deku, więc sobie go wstawię. No i pięknie. Dobra, mamy trzeci level, e, więc fajnie. E, I od razu też będziemy tutaj mieli trzeci level, level princeski. O, dobra, przyda się. To też się przyda. No to już tak średnio. Goblin Chatka się przyda. No i Tower Princess oczywiście też się przyda. No i dzień ósmy zaliczony. No i lecimy do dnia dziewiątego. No leci w miarę już prosto. Pięknie. Dobra, a więc dzień dziewiąty zaliczony. W takim razie lecimy do dnia dziesiątego tak naprawdę. <clears throat> Więc no jesteśmy już w dziesięciu procentach challenge'u. W ogóle chyba bym sobie tutaj kupił te rzeczy. Przydadzą się. No i co, widzowie, dzień dziesiąty zaliczony, bez utraty ani jednego życia. Więc pięknie na razie jest. Dobra widzowie, więc challenge na dzień dziesiąty. No i widzowie, przez te dziesięć następnych dni nie mogę grać spelami. Więc w takim razie musimy sobie usunąć Fireballa oraz Arrowsy i dać sobie coś innego, więc myślę, że sobie damy to. Nie wiem, może Spear Goblinki sobie weźmiemy. I myślę, że takim dekiem możemy nam jakoś pójść. Na szczęście, no, trudne challenge są, ale No, gramy na słabych graczy, więc powinniśmy sobie dać radę. No teraz na przykład by się Arrowki mocno przydały, bo sami widzicie, no Pekka niby rozwali tą wieżę, ale mogłaby iść dalej. No ale na szczęście jest to taki poziom pucharków, że te spele nie są mi jakoś bardzo potrzebne. Dobra, a więc dzień jedenasty zaliczony. No i teraz lecimy do dnia dwunastego, oczywiście dalej bez speli. Dobra, dzień dwunasty też prosty. Dobra, ostatnia gra do Bombita, czyli do trzystu pucharków. Fajnie, muszkieterkę sobie też ulepszymy. O kurde, powiem wam tak. Zaczęcie tego meczu trudne. Ja już wiem, że ten mecz będzie... Wow, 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 wow. Gościu, weź tu... Trochę spokojnie, trochę spokojnie graj. Ło. No dobra, ten fireball w miarę... Kurde, co ja zrobiłem? Misclickiem to postawiłem, ale dobra, wygrałem to chyba. Okej, wygrałem dzień dwunasty. No i mamy Bone Pita. <laughs> Nie, no widzę, straciliśmy pierwszą wieżę, ale on także przegrał. Więc dzień bodajże trzynasty zaliczony, ale serio, kurde, dzień trzynasty dopiero ja już to nagrywam pół godziny. Najwidoczniej liczenie do czternastu jest dla mnie problemem. Nie wiem dlaczego, ale źle policzyłem. Dobra, jako iż miałem trochę więcej kart, postanowiłem zmienić troszkę deck. Oczywiście dalej bez speli, ponieważ speli będziemy mogli dopiero używać w dniu dwudziestym. Dobra, a więc teraz dzień piętnasty jednak. Dobra, nie. Dzień piętnasty po prostu. Okej, zagranie życia. No i mamy pierwszą wieżę, pięknie. No i mamy dzień piętnasty zaliczony i lecimy do dnia szesnastego, więc prosto idzie. Dobra, więc mamy dzień piętnasty chyba zaliczony, albo szesnasty, nie wiem, ja już liczyć widzę, nie umiem. Dobra, więc dzień siedemnasty zaliczony i lecimy do dnia osiemnastego. Albo pierw otworzymy sobie skrzyneczkę, bo może coś nowego mi dropnie? Nie, nawet nic ulepszyć nie mogę, więc lipa. No ale dobra, lecimy do dnia osiemnastego. Okej. <laughs> Okay. Fireball szczerze, trafił wszystko. Lasa. No i mamy do wybrania albo Valkyrię, albo Tombstone'a. Ja wybieram Valkyrię, bo jest to tak naprawdę moje następne dodatkowe życie. No i pierwsza wieża, klasunia. Ej, dobra, serio. Ciekawie się tak gra na takich ludzi, którzy misują fireballe, dają fireballe na wieżę. Sam nie jestem zbyt dobrym graczem, ale myślę, że te dni dam radę przetrwać. Tylko trochę to będzie czasochłonne, szczerze. Dobra, więc udało nam się ukończyć dzień dziewiętnasty. Ostatni dzień, gdzie nie mogę używać spela, więc zaraz będziemy mogli właśnie dać sobie do deku spele. Ale najbardziej mi zależy, żeby Pass Royala wbić, ponieważ no tam będzie serio bardzo dużo rzeczy, które po prostu dadzą mi progresować. No dobra, więc ostatni dwudziesty dzień bez spela wygrany.
Więc jest spoko, jest bardzo spoko. No i teraz wreszcie możemy dać sobie te dwa spele do deku. No i teraz tak, zamiast czego? Arrowsy bym dał sobie zamiast... Dobra, Spear Goblinki i teraz jeszcze Fireball. Zamieniący. Dzień dwudziesty pierwszy. No i tak widzę, tutaj przez te dziesięć następnych dni nie mam żadnego utrudnienia. Po prostu sobie gram, więc prawdopodobnie widzimy się w dniu trzydziestym, albo jak coś ciekawego się wydarzy, no bo nic ciekawego tutaj nie będzie. A więc dopiero zobaczymy się w dniu dwudziestym trzecim, więc w sumie za niedługo, ponieważ tam wbiję następną arenę, na której będę miał osobne zadanie, które będę musiał wykonać. Dawaj, fireball, lecisz i bum! No i mamy wbite sześćset pucharków, co znaczy, że w dniu dwudziestym czwartym będę miał zadanie, gdzie będę musiał spamić losowymi kartami. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało, lecz nie wiem, czy mi się uda cokolwiek tak zrobić. No i my też mamy cztery nowe jednostki, więc przyda się. Dobra, a więc widzowie, pyk, pyk, pyk. Po prostu muszę robić coś takiego. Trochę się przeliczyłem z tym zadaniem. Było ono cięższe niż myślałem, dlatego nic dziwnego, że mogłem tutaj stracić moje pierwsze życie. Nie wiem, cokolwiek! Ej, dobra, no to może być miejsce, w którym stracę kartę. Nie, spróbujmy teraz tutaj. Nie, to totalnie losowe będzie. Okej, okay, archerki, mega. Nie, no dobra, no Knighta nie potrzebujemy żadnej kontry. Teraz tutaj. Zakładam, że będzie moment, gdzie walnę fireballem. O, wykrakałem, widzowie. To jest jeszcze do wygrania. Teraz no nie wiem. O, mini pekka, pięknie. Bo ja widzę, nie wiem, nie będę wam pokazywał, jak ja klikam. Po prostu klikam czterema palcami naraz te wszystkie karty. Kurde, no ten Goblin Hut jest słaby. Dawaj. To jest jakoś walnąć tam, nie wiem, fireball. Dobra, fireball, fireball, dobrze, bardzo, bardzo dobrze. To jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Dawaj, nie Walkirię, chciałem te! Nie, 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 nie. No i widzowie, dwudziesty czwarty dzień. A ja straciłem swoje pierwsze życie. No, przez zadanie, to jest oczywiste. No ale co, teraz jaką kartę my możemy wykluczyć, żeby jej nigdy nie używać? Nie wiem, czy to będzie dobry wybór, mogę tego żałować w przyszłości. No ale wywalam szkielety i za to sobie daję goblinki. Już nigdy nie mogę użyć szkieletu, więc lecimy dalej, ta sama taktyka. Proszę, dajcie mi jakiegoś bota. To może być bot, bo ma banner. E, dobra, więc lecimy. Nie, czemu to się kurde zaczyna fireballem? Dobra, no nie, nie chciałem Archera, ja chciałem Gianta. E, coś tutaj? Czemu? Czemu Arrołki? Teraz gobliny, teraz gobliny, no spamię w to. Dobra, są gobliny, są gobliny. Dobra, jest Giant, jest Giant.
Pięknie, pięknie, tylko teraz tak, żeby on tam coś nie postawił, po prostu. Nie, dobra, to był... Dobra, to był mocny predikt, to był mocny predikt, widzowie. Dawaj, dawaj, dawaj coś, dawaj coś na to, na te Spear Gobliny, dawaj. Arczarki, git. Na razie trzymam, trzymam eliksir. Pięknie mam wieżę, proszę, to musi się udać. Nie, co ja postawiłem Walkirię, dobra, nie jest źle. Walkiria tam może być. Tylko żeby... Dawaj gobliny, dobra, git, gobliny są. Teraz jakby chatkę się udało postawić jakoś. Dobra, może tutaj. O, mini pekka. Ej, dobra, wygraliśmy! Let's go, dobra. O mój Boże. Ja nie mogę. Ej, dobra, szczerze? Nie wiedziałem, że przez to stracę życie. Ale udało się. O, i mamy tutaj do wybrania kanona lub barbarianki. No nie, wybrałbym kanona. Mimo straty jednego życia i tak byłem szczęśliwy, bo udało mi się to zrobić w dwa dni, dlatego teraz przejdźmy do dnia trzydziestego, w którym będę miał moje następne zadanie. Więc widzowie, dzień dwudziesty dziewiąty zaliczony. I teraz tak, dzień trzydziesty. Co muszę robić w dniu trzydziestym? Do dnia czterdziestego moim zadaniem jest to, że muszę grać do góry nogami. Otóż to, widzowie, czekajcie. Dla mnie, dla mnie będzie to wyglądało w taki oto sposób, jak widzicie na kamerce, więc tutaj będę klikał. E, a ja o, wracam tutaj do was. No i co, widzowie, w taki sposób muszę przetrwać do dnia czterdziestego. No, wy będziecie widzieć normalnie, ale ja będę grał tak jak gram, więc no. Oj, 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 widzowie. To będzie tak ciężkie. No c-, o, b, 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 dobra, nie wiem. To będzie tak nieprzyjemne granie. Może się to wydawać jedno z prostszych wyzwań dzisiejszego odcinka. Jednak nie było tak prosto. Serio, sami sobie spróbujcie zagrać w Clash Royale'a do góry nogami i dopiero wtedy się dowiecie, jakie to jest serio trudne. No dobra, właśnie wygraliśmy mecz, więc dzień trzydziesty zaliczony. Lecimy do dnia trzydziestego pierwszego i mamy wreszcie... O, dobra. Widzę, tylko muszę jakoś stąd wyjść teraz. Okej. Dobra, mamy odblokowanego Battle Rama, którego sobie oczywiście ulepszymy, damy do deku. Nawet bym go dał zamiast Gianta. Dobra i proszę, mamy następny poziom, mamy widzowie, dobra. Ważne jest to, że wbiliśmy wreszcie e, Battle, e, Battle Passa, tak, Pass Royala, a i ewolucja. No i możemy sobie otwierać tutaj, pięknie. Ej, to może być przegrana gra. O nie! Nie, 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 jeszcze do góry nogami gram. Dawaj, dawaj, wleć, wleć wieżę, dobrze, dobrze, dobrze. No jestem tak skupiony, to będzie chyba najcięższa gra na tą chwilę. Oprócz tej, gdzie spamiłem kartami. Dobra, ale mamy wieżę, mamy wieżę. Taki plus, taki plus, widzowie. Zaraz będzie... Mamy drugą wieżę, chyba, czy nie? Dobra, mamy drugą wieżę. Jest dobrze, chyba wygraliśmy to. Dobra, wygrałem to. Okej, <laughs> trochę, trochę było skupienia na tym, ale udało się. E, więc teraz lecimy do dnia trzydziestego drugiego. Boże, ej, idzie, idzie kurde zwariować grając do góry nogami. Dobra, to nie był dobry fireball, ale wygrałem ten mecz. No powiem wam tak, dawno Źle nie grałem w jeden mecz, ale zobaczymy. trzydziesty drugi dzień zaliczony, czas na dzień trzydziesty trzeci. No nie, no źle wymierzy... Oj. Oj. Oj, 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 oj. Nie wiem, co postawić na to. To teraz? No coś tam mi zadał. Nie, bez... Dobra, to było, to było takie bez sensu. Nie zauważyłem jego H P. Nie, co to za kanon? Ej, do góry nogami się ciężko gra. Ej, ja, ja to, ja to przegram. Ja to przegram. Nie, no nie mówcie, że ja muszę drugą kartę teraz wywalić. Nie. Nie. Jakim cudem ja to przegrałem? Widzowie, niby prosty challenge, ale znowu muszę wywalić następną kartę. No teraz ja mam takie... Dobra, ja barbarianki od razu wywalam. Więc ja instant barbarianki wywalam. Nie ma co, czyli szkieletki i barbarianki są w tej chwili zbanowane. Fireball siądzie, proszę. Tak, tak w miarę siadł. Uj, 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 oj, spami mi emotkami. Nie, proszę. Kurde. Zaraz full focus, full focus. Ja mam gdzieś, ja muszę z nim to wygrać. Nie, tak do góry nogami się tak ciężko gra. Jest? Nie, nie ma, no czemu on postaje tak mini pek? Myślałem, że to nuby grają. Jednak się myliłem. Walnąłem w wieżę, ale sam chyba tracę wieżę. Nie no kurde, jestem, jestem beznadziejny w tą grę. Dobra, robimy pusha życia. Widzę push życia. Rozwal tą. Rozwal go. trzydzieści sekund mi zostało. G G. G G widzowie. No kurczę, tyle dni mi jeszcze zostało, a ja musiałem przegrać. A poczekajcie. Nie poddaję się, nie poddaję się, nie poddaję się, nie poddaję się. Lecę dalej. Mam to gdzieś. Spam kartami. Spam kartami. Dawaj, dawaj, dawaj. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Nie, nie, nie. trzy, dwa. Nie, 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 nie. Kurde. Ej, ale to było bliskie. Ja bym mógł to jeszcze wygrać. Ja nie mogę. No granie do góry nogami jednak nie oddaję. Musimy walić następną kartę. To jest najgorsze.
Mimo tego, że niby granie do góry nogami jest proste, no jestem zbyt słaby na tą grę.
Barbarianki. Mamy wywalone. Dobra, mamy dużo żyć w sensie. W sensie mamy osiem żyć. Nie, dziewięć żyć mamy. Kurczę, nie wiem, co by jeszcze tutaj wywalić. Bo barbarianki i szkieletki już wywaliliśmy. I ja bym następną kartę wywalił Tombstone'a, bo nie zamierzam nim grać, więc Tombstone leci do bana. Lecimy, widzę dalej. Zostało nam trzynaście dni do zagrania. Więc czy to jest dużo, czy to mało? Myślę, że to jest mało, ale no może natrafimy na takiego gracza jak przed chwilą.
I będzie ciężko.
Na szczęście nie natrafiłem takiego gracza, gdy grałem do góry nogami. Dlatego możemy przejść do czterdziestego dnia i ostatniego zadania, które będę musiał wykonać.
Więc co widzowie, lecimy dalej, lecimy do dnia czterdziestego i wreszcie mogę obrócić mojego tableta, więc... O! Oj, czekajcie, bo mi się kabel poplątał. No i mamy Lucky Chesta, wreszcie mogę normalnie grać i widzowie, przez następne dziesięć dni moim zadaniem będzie wymienić cały deck. Tak, dobrze słyszycie? Muszę wymienić cały deck. Oprócz, moim, oprócz e, tych speli, więc co? Valkyria do bana na dziesięć dni, Battle Ram też. No i to ciekawe, czy ja w ogóle coś dam radę tutaj ubzdurać z tym. Dobra, Knighta nie używałem. Knight może być tu spoko, więc sobie ulepszmy go.
A więc co, zmieniłem deck na dziesięć ostatnich dni i lecimy do dnia pięćdziesiątego.
Jest to taki sobie deck. Mogę sobie jeszcze Goblin Hutkę zmienić na Goblin Cage'a niby. I chyba to właśnie zrobię. Albo dobra, nie, nie robię <laughs> tego jednak. No i co? Lecimy w takim razie do dnia czterdziestego. To może być ciężkie, to, to może być fest ciężki, szczerze. Oj, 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 no ile? Ej, mogę tych barbarianów nie banować. Dobra, Knightcik. I chyba mamy wieżę, mamy wieżę, widzowie, prawdopodobnie. Jeśli nie walnie tam jakiegoś fireballa czy coś. Jest wieża, dobra, jest wieża. Let's go, wygraliśmy dzień czterdziesty, czterdziesty pierwszy. Zaraz, więc kurczę. Już zaraz będziemy mieli dzień pięćdziesiąty.
Jak ja nienawidzę tej gry. Odblokowałem Inferno Dragona, ale mój przeciwnik też go odblokował, więc on nie był wcale aż taki O P. Więc sami zobaczcie, co się stało.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przegrałem. Przegrałem. O nie. Goblin Chatka może dobrze skontrować to szczerze. Mam taką szczerą nadzieję, że Goblin Chatka to ładnie skontruje. Dwa Inferno Dragony. Nie, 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 nie. No nie wiem, widzę, kogo możemy zbanować teraz. Ja bym Bombera zbanował, więc mamy tak naprawdę cztery karty z dołu. Są zbanowane w tej chwili. I mamy teraz dzień czterdziesty trzeci, więc mało nam zostało gierek. Mam nadzieję, że teraz nie będzie takiego samego typa jak teraz.
czterdziesty szósty dzień, w sensie czas na czterdziesty szósty dzień. Idzie pięknie, idzie serio bardzo pięknie. Tego się nie spodziewałem. W sensie i tak przegraliśmy z cztery razy. Ale mimo tego, że mamy deck taki jaki mamy, tak jest okej.
No i oczywiście mamy nową arenkę, na której mamy Wizarda, Inferno Towera, no i oczywiście tak dalej, tak dalej, ale wykonaliśmy nasze zadanie.
Więc moim ostatnim zadaniem do wykonania jest oczywiście wbicie pięćdziesiątego dnia, gdzie myślę, że pójdzie to giga łatwo.
Dobra, mamy wieżę prawdopodobnie, jeżeli nie użyję jakiegoś fireballa czy coś. A już wcześniej zwaste'owałem fireballa, więc jest okej. Wygraliśmy dzień czterdziesty szósty, w miarę szybko, no nie było nic takiego wymagającego.
No i czas na czterdziesty siódmy dzień. Boże. Serio? Dzień czterdziesty siódmy, a i musieli jeszcze dodać jedną przegraną. Teraz będzie ciężko z wybraniem karty, którą chcę wyeliminować z moich kart. Ale myślę, że to będzie mega minion. Przegraliśmy pięć razy w ogóle. A ile mamy kart? Tak mniej więcej? osiem. osiem mamy zapasu. Ale mega minion odpada. Niestety. Nie będę grał mega minionem. Dobra, wyszedł. Let's go. Już myślałem, że znowu przegram i to, to by była taka tragedia. czterdziesty dziewiąty dzień. Co się teraz będzie. Let's go. Mamy wieżę. Mamy wieżę. Ej, dobra, to była taka presja. Kurde, już myślałem, że to przegram. Jednak nie, jednak wygrałem. I w sumie został ostatni dzień. To był przedostatni dzień, widzowie. Dwie i pół godziny nagrania. No, trochę długo. Ej, ja chyba nie mam wieży w tej chwili. Ojć. Nie, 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 nie. Dobra, wiem już na co trzymać chociaż tego. Wieżę. W miarę mocny push na niego leci. A więc takim oto sposobem dotrwaliśmy do mojej ostatniej gry. Ale czy ją wygram, czy ją przegram, zobaczycie sami. Skonektuj. No nie, nie skonektował się. Ale ta, y, muszkieterka się skonektowała. Ładnie. Dobra, pyk, robimy Goblin Hutta. Jest G. Co tu robi Inferno Tower? Co tu robi ta karta? Nie wiem, lecimy Giantem, jak to zużył. Dobra, tutaj nie wiem, co chłop zrobił. Na razie jest serio bardzo wyrównanie. O fuck. Nie, dobra, co ja zrobiłem? Dobra, wykontruję to wszystko tym. Inferno. Inferno Tower. No weź z tym wywalaj! Człowieku, kto tym gra? Każde H P na wieży w tej chwili moim zdaniem się liczy. Nie użyj Inferno... Dobra, predict. Dobra, czemu on ma w ogóle dwa towery w deku? Proszę, dobra, to będzie wygrana. Zrobimy coś takiego. Please, no. Dopuść mnie do tej wieży, daj temu Inferno Dragonowi walnąć to. No Inferno Dragon tam... Nie, dobra. Weź, jak on jeszcze ze mną wygra, wywalam ten tablet przez okno. Dobra. Let's go! Więc w takim razie udało mi się przetrwać pięćdziesiąt dni w Hardcore Clash Royale. No i widzowie, następny odcinek pojawi się prawdopodobnie za pół tygodnia, pewnie w około piątek, więc śledźcie mój kanał, gdzie już będę miał sto dni. O, że jeszcze Inferno Tower. Trzymajcie się, do następnego i cześć!